Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Oskar Szczepaniak przed walką na K S W siedemdziesiąt osiem. No powiedz, jak przygotowania do tej walki wyglądały, bo twój drugi występ na K S W, no ten pierwszy nie do końca udany, chociaż jak się potem okazało, no twój rywal zaszedł gdzieś naprawdę daleko, no i jeszcze poza tw-, tą waszą walką stoczył trzy inne.
Eee, Cześć wszystkim. Przede wszystkim e, doświadcz- jestem bogatszy o większe doświadczenie e, z mojej przegranej walki i czuję, że to były moje przygotowania do tej walki e, zrobione tak naprawdę perfekcyjnie. Czuję się bardzo dobrze mentalnie, tak samo i fizycznie. E, a co pokaże walka, to zobaczymy. No, ja dam z siebie wszystko. Czuję agresję, nienawiść, złość i to pokażę w klatce.
Będziesz pierwszym berserkerem na tej karcie, no pra-, można powiedzieć, że otwieracie tą, tą kartę. Czy występowanie w swoim mieście, w towarzystwie gdzieś tam kolegów z klubu pomaga, przeszkadza, jest większa presja, jest, y, doping kibiców? Jak to odczuwasz?
Yy, Myślę, że większej presji nie ma. Ja bardziej czuję dodatkową energię ze względu na to, że wiem, że będą moi kibice, e, rodzice, rodzina, e, moi bliscy i to da, daje mi dodatkowej energii, walczo-, walcząc tak naprawdę w swoim mieście. Jest to wspaniałe uczucie i myślę, że jeszcze większe uczucie na-, by-, będzie narastało w momencie, kiedy już stanę, e, przed klatką, będę widział tą publiczność i naprawdę to mi doda jeszcze większej energii.
Czy gdzieś właśnie obecność klubowych kolegów na tej samej karcie, pewnie będziecie się gdzieś tam dzielić szatnię, y, może wspólnie się rozgrzewać, pomaga?
Myślę, że tak, pomaga. No teraz ciężko mi stwierdzić, bo jeszcze nie miałem takiej okazji, ale myślę, że na pewno pomoże obecność, e, trenerów, e, zawodników, z którymi na co dzień obcuję, także myślę, że tylko jest na moją korzyść.
No to Oskar, może porównajmy sobie ten mental, który wnosi się do klatki, bo ty wygrywałeś w Babilonie, wygrałeś też na Seaside Battle z Dziwnów, ale też wchodziłeś do klatki po przegranej. Czy czymś to się różni? Czy zawodnik wchodząc do klatki ma gdzieś to w głowie pewną niepewność, czy jakieś inne uczucia?
E, to jest kwestia też indywidualna i myślę, że ja po tej przegranej na K S W wiele zobaczyłem, e, dużo mi to pokazało tak naprawdę, e, wiem, na czym bazować i wiem, na czym bazowałem teraz do tej walki, dlatego myślę, że moje przygotowanie psychiczne, mentalne jest, e, bardzo dobre. E, nie chcę też za bardzo się o tym wypowiadać, no bo tak naprawdę wszystko zobaczycie w klatce i, e, czuję, że to będzie mój dzień.
A czy te dokonania, które prezentuje Yann Liasse w K S W, bo okazuje się, że to nie jest absolutnie słaby zawodnik, w pewien sposób budują cię, bo ty jednak postawiłeś mu opór?
E, postawiłem mu opór, ale czuję, że, że no tak jak kiedyś ci wspominałem, że to nie byłem ja po prostu i myślę, że nasze drogi prędzej czy później się skrzyżują, tylko e, znam swoją hierarchię, ja muszę najpierw wygrać swoje pojedynki tutaj na K S W i dotrzeć do tego, aby, aby ponownie się z nim zmierzyć, bo, e, bo mamy po prostu to do wyjaśnienia i e, wierzę, że Jan zajdzie daleko, bo jest to zawodnik, który e, ma w głowie dany schemat i daną, daną grę i to realizuje, to mu wychodzi, ale ja już, e, ja już jestem bogatszy o to doświadczenie i myślę, że jak za jakiś czas się skrzyżujemy, to na pewno damy mocną walkę i, i tyle.
A czego oczekiwałeś e, od niego po tej waszej walce? Czy, czy on naprawdę będzie dalej wygrywał, czy e, spodziewałeś się, że jednak e, będzie walczył bardziej w kratkę?
Wiesz co, byłem temu obojętny, ale gdzieś tam z tyłu miałem taką ciekawość do tego i widzę, że dosyć często walczy. E, Jeśli chodzi o zawodników M M A, no to jest bardzo aktywnym zawodnikiem i no szczerze cieszę się, że mu idzie dobrze, bo to mnie gdzieś tam też podbudowuje.
Powiedz, no twoje miasto, ta, ta, tacy zawodnicy też są gdzieś tam ważni dla federacji, no bo wiadomo, sprzedają troszkę biletów, ale mimo to K S W gdzieś tam cię nie oszczędza, bo nie dali ci rywala takiego, żebyś łatwo wygrał, tylko, tylko naprawdę solidnego rywala mimo, mimo wszystko. Czy ty gdzieś tam się przygotowywałeś już pod niego, coś, coś analizowałeś, czy, czy, czy idziesz po prostu wejść po swoje?
E, przede wszystkim to mój sztab, e, dba o to. E, nie szykowaliśmy się stricte kon-, nie, stricte pod tego przeciwnika na zasadzie taktyki, gameplanu i tak dalej. Ja wychodzę do walki kreować swój styl i z takim zamiarem też wychodzę do, do tej walki w sobotę. E, I tyle, jakby nie mam, nie mam też w czym wybierać, no bo K S W jest to organizacja największa w Europie i chcę się bić z najlepszymi, chcę pokazywać swoje umiejętności. Jestem na tyle świadomym i kompletnym zawodnikiem, że, e, że to pokażę w sobotę i jestem w stanie tak naprawdę mierzyć się z, z każdym, kogo organizacja mi da, tylko po prostu rozumiem, że to kwestia jest czasu i, i po prostu pokazania tych moich umiejętności.
No to powiedz jeszcze na koniec, jak idzie to zbijanie wagi, no bo nie wyglądasz na jakoś specjalnie zmęczonego.
Nie wyglądam zb-, e, zbytnio zmęczony, no bo zostało mi półtora kilo. Akurat jeśli chodzi o ro-, proces robienia wagi, no to, e, u mnie wszystko bardzo dobrze schodzi, nie odczułam tego kompletnie. E, nawet mam coś takiego, że zbijanie wagi odstawiam na drugorzędną, drugorzędną stronę i myślę głównie tylko o walce.
To nie jeden zawodnik ci zazdrości, myślę.
Myślę, że tak, bo większość zawodników tak naprawdę myśli o tym, aby zrobić wagę i to jest najcięższa gra, a w moim przypadku tak nie jest, dlatego też, e, myślę, że codzienna medytacja, codzienna wizualizacja doprowadziła do tego, że jestem skupiony w stu procentach na, na mojej walce.
Oskar, jesteś młodym zawodnikiem, a to powoduje, że K S W od czasu do czasu pozwala wam, tym właśnie młodszym, zawalczyć dla jakiejś innej organizacji. Czy twoje ewentualne występy na gali Piotra Janusza w Dziwnowie są uzależnione od zwycięstw, czy bez względu na to, czy wygrywasz, czy przegrywasz, też będziesz mógł tam walczyć?
E, Myślę, że to już tak naprawdę decyzja jest też Piotra Janusza, mojego menadżera. E, W dużej mierze on, e, on ma tutaj też duże słowo, ale myślę, że porozumiewanie między e, organizacją Piotra Janusza a e, K S W e, jest jakby mają na tyle dobry kontakt, że myślę, że nie ma problemu, abym zawalczył e, na S B S-ie i na K S W, no bo jestem też ze Szczecina, S B S jest okolice zachodniopomorskiego, także e, myślę, że fajnie to by było dla, dla moich kibiców, abym mógł się często, często pokazywać w swoim mieście.
To jeszcze tylko dopytam o, o twoje zapatrywanie się na ten poprzedni pojedynek ze Światosławem Zimanowem. Wiadomo, rekordy nie walczą, natomiast e, czy w pewien sposób e, myślałeś o, o tym jego, o tym jego bilansie? On jest dosyć ujemny, czy nie miało to dla ciebie znaczenia? Chciałeś po prostu e, wygrać walkę?
E, Nie miało to dla mnie kompletnie znaczenia. Ja wychodząc do walki chcę realizować swój game plan, swój styl i nie za bardzo też rozmyślam, jaki jest przeciwnik. Jakby mam to z tyłu głowy, ale tak naprawdę cały czas się skupiam na tym, co ja chcę zrobić w tej walce. I ja wychodzę do walki i chcę odwalić kawał dobrej roboty, którą e, przetrenowałem, przepracowałem i walka jest momentem, gdzie tak naprawdę mogę pokazać te swoje umiejętności.
To co, Oskar, lokalny bohater w sobotę, mamy nadzieję, uszczęśliwi publikę szczecińską i co? Życzymy powodzenia.
E, No oczywiście, bardzo mi zależy na tym, aby e, uszczęśliwić moją publikę, bo nie ukrywam, w tym sporcie e, jest coś takiego, że nie tylko ja odnoszę sukces, odnoszą sukcesy i moi rodzice, e, i moi trenerzy, i moi bliscy, i moja kobieta. W tym wszystkim jesteśmy razem. E, Czuję, że mam za sobą taki team, taki sztab, e, gdzie mnie to wspiera, a w sporcie zawodowym jest to nieuniknione. Mam obok siebie sponsorów, którzy e, mogą e, mi umożliwić taką drogę, gdzie mogę trenować i się na sobie skupić. E, Naprawdę to jest e, nieocenione to, jak, e, jakie mam wsparcie i to, jak wierzę, że szczeciński doping e, oda, doda mi jeszcze większej otuchy. Dlatego bardzo dziękuję i liczę na wasze wsparcie. Wiem, że będziecie głośno i wiem, że będę słyszał e, nazwisko Szczepaniak w, w klatce K S W.
Oskarze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.